Kociewskie Gryfy za rok 2024 rozdane. Kapituła uhonorowała osoby i instytucje, które przyczyniły się do rozwoju regionu, promując jego kulturę, tradycję oraz innowacje.
To 25. rok, kiedy obchodzimy w wyjątkowo uroczysty sposób nagradzanie społeczników, liderów, twórców, sportowców, ale także ludzi biznesu nagrodą starosty starogardzkiego Kociewski Gryf. Nominowanych każdego roku przybywa i niewątpliwie kapituła, czy to w sporcie, czy to w kulturze, czy w gospodarce, ma ogromny problem. Natomiast po kilku godzinach obrad dochodzimy zawsze do konsensusu i efekt jest taki, jak dzisiaj Państwo widzieliście. Przyjemnością jest organizować ten wyjątkowy wieczór ze wszystkimi detalami, łącznie z koncertem. W tym roku udało nam się zaprosić wyjątkową kobietę. Może to też trochę zabrzmi symbolicznie, że jako starosta starogardzka, pierwsza kobieta, która piastuje to stanowisko. Ogromnie mi było miło, że pani Renata przyjęła nasze zaproszenie.
Jest tak ciężko wybrać osobę, która powinna dzisiaj być na tym pierwszym miejscu, ponieważ wszyscy tak naprawdę zasługują na to pierwsze miejsce. Dlatego corocznie wybieramy najlepszego z najlepszych i będziemy się starać, aby na przyszły rok kolejne osoby były nominowane i były nagradzane. To jest święto dla całego Kociewia, ponieważ dzisiaj tu na tej gali możemy zobaczyć wszystkich, którzy czynią dobro dla drugiego człowieka i tak naprawdę są tu dzisiaj razem z nami.
Ludzie nawet nominowani, którzy nie wygrywają tak tych nagród głównych, bo jednak ta nagroda główna jest jedna, to cieszą się z tego, daje im takiego kopa do dalszego działania i to jest naprawdę widoczne i sami o tym mówią. Często jest tak, że za rok wracają i zdobywają tą nagrodę, a nasze starogardzkie gryfy, Kociewski Gryf jest bardzo ważny, bo jednak powiat jest szerszy, tak? I mamy trudniej to do wyboru, bo gmina jest jednak bardziej skupiona wokół własnych mieszkańców. Jest to dla nich wyróżnienie, ale tak jak dzisiaj sportowcy mówili, to jest też przykład, że ich działanie jest zauważone, tak? Bo oni się cieszą z tego i daje nam i siłę do następnego działania i do sukcesów, bo na to też liczymy.
Noc pełna emocji zgromadziła przedstawicieli lokalnych władz, artystów, przedsiębiorców i pasjonatów Kociewia.
Niestety nie spodziewaliśmy się tej nagrody. Jesteśmy bardzo mile zaskoczeni tą nagrodą. Dziękujemy kapitule i wszystkim tutaj za to, że zostaliśmy tak wyróżnieni. No na pewno dostaniemy dodatkowego kopa, żebyśmy dalej mogli osiągnąć dalsze sukcesy.
Wiedziałem, że jest nominacja. Cieszyłem się, że ktoś docenił nasze współorganizowanie tej imprezy, bo tak jak wspomniałem już, nagroda nie jest ani dla Piotra Kończewskiego, ani dla lokalnej organizacji turystycznej, dla nas wszystkich, bo to my wszyscy, kociewiacy, przyjaciele Kociewia, współtworzymy tą fantastyczną w moim przekonaniu imprezę, jaką jest Święto Kociewia na jarmarku Świętego Dominika.
Nie spodziewałam się naprawdę, jest to wielka przyjemność. Cała w środku się trzęsę, jak się tutaj dowiedziałam. Jesteśmy od kultury i rozrywki. To jest wszystko po to, żeby zaangażować ludzi, żeby ci ludzie bawili się, radowali, żeby nie siedzieli w domach i nie smutnieli.
Nie ukrywam, że niesamowite emocje, z uwagi na to, że zostałem oddelegowany, to też dla mnie wyróżnienie tutaj od prezesów, żeby odebrać tą nagrodę. Tak jak wspomniałem, po pierwsze się nie spodziewaliśmy, a po drugie jest o tyle to dla nas miłe, że w tym roku 10 lat funkcjonowania obiektu na rynku starogardzkim, no tym bardziej jest to po prostu dla nas takie naprawdę niesamowite wyróżnienie.
Jaki przepis na sukces mają sportowcy?
Akrobatyką sportową zajmuję się od 18 lat, w Uczniowskim Klubie Sportowym Kociewie od 15 lat. No, trzeba mieć na pewno wspaniałych zawodników, wspaniałych rodziców, zawodników i oczywiście rodzinę, która na co dzień wspiera. Zawsze tak to powtarzam, że zawodnicy muszą zrobić całą robotę. Ja jestem taką kierownicą i oni rzeczywiście wykonują to, co ja im podpowiem i ich prowadzę. I ogromne sukcesy właśnie w klubie mamy i tym bardziej właśnie dziękuję moim zawodnikom, że są cały czas ze mną.
No w sumie ze sportem jestem związany od 13 lat, czyli w sumie większość swojego życia spędziłem na sporcie, a rzut młotem trenuję od lat 3. Myślę, że przede wszystkim trzeba próbować wszystkiego, się nie poddawać. Ja sam na początku trenowałem pięciobój, czyli tam jest wszystko, rzuty, biegi, skoki. No finalnie skończyło się na rzutach. Może i dobrze, może i źle, nie wiadomo, się już się nie dowiem. Na razie idzie bardzo dobrze, więc oby tak dalej.
Ja gratulując wszystkim nominowanym i kłaniając się bardzo nisko wszystkim, którzy zostali nagrodzeni, nie byłbym sobą, nie byłbym młodszym kolegą pana przewodniczącego Brzoskowskiego, gdybym szczególnie nie pogratulował tej nagrody właśnie jemu. To jest osoba niezwykle zasłużona dla naszej samorządowej, ale też i edukacyjnej, i kulturowej scenografii Kociewia. To jest osoba niezwykle mądra, mająca ogromny wpływ na naszą rzeczywistość. I ja naprawdę bardzo, bardzo się cieszę, że kapituła doceniła ten wysiłek, a wszystkich, którzy jeszcze nie przeczytali żadnej z książek Wiesława Brzoskowskiego, zachęcam do tego, żeby nadrobili tę ewidentną zaległość.
Kociewie to miejsce pełne pasji i kreatywności. Niech dla wszystkich nominowanych i nagrodzonych to wydarzenie będzie impulsem do dalszych działań.